Guys, odcinek trzeci, proszę bardzo, Ikuzo.
Je, dawno się nie widzieliśmy.
Nie wiem, kim jesteś, ale nie dam ci kasy na piwo.
Widzę, że nie zmieniłeś się nic a nic. Ale nie jestem tu w celu piwa, a chcę twoich mocy.
Co ty pierdolisz? Co kolejny przydupas Sasoriego, który jakimś cudem nie został pokonany.
Sasori nie znam, ale znam kogoś, kto z chęcią pozna ciebie. Powitaj mojego kolegę. Brina.
Co jest do cholery, od kiedy ja mam klona? Walcz.
Walcz.
Szybki jesteś, nie powiem. Nie wiem, jakim cudem się tu znalazłeś, ale zaraz cię szybko odeślę skąd przybyłeś. No dawaj, jestem tutaj. Hech, takim płomykiem to sobie fajkę możesz odpalić. Jesteś bardzo wygadany jak na żywy worek treningowy. Zaraz zamknę ci tą twoją jadaczkę. Te panie, co tu się dzieje?
Nie mam bladego pojęcia. Koniec tego dobrego. Ręce do góry i spodnie w dół, kutafony jedne.
Niezłą tą policję tu macie, nie powiem. Odpierdoli się od tych ludzi, miałeś walczyć ze mną, no to dawaj, cwaniaku. Cholera jasna, nic nie mogę mu
Ej, World Trade Center! World Trade Center referencja, let's go! <laughs> World Trade Center obok Pałacu Kultury, ja pierdolę, jakie to jest uniwersum. <laughs>
On jest praktycznie na takim poziomie mocy co ja. Fajnie się z tobą walczyło, ale pora zakończyć twój żywot.
Szybciej z tą lodziarnią jebaną, ty śmieciu jebany!
Ty chyba, staruchu, naprawdę chcesz umrzeć. Teraz zapamiętasz na zawsze, że nie przeszkadza mi się w walce. Spokojnie kolego, ze mną jesteś tu bezpieczny. Zaraz kurna, co to był za wybuch? Chcesz walczyć na poważnie? No to proszę bardzo, cholera, czemu on dostał nagle power-upa jakiegoś?
Co tu robi Ghost Rider do jasnej ciasnej?
Też wiesz, gościu.
A ten to kto?
Kolejny Rider, ale jakiś taki inny trochę.
To chyba znak, aby zacząć spierdalać.
Też tak myślę.
Spokojnie, jeszcze się wami zajmę.
Ach, intro!
Dla mnie zawsze będziesz mała, choć jesteś wyższa ode mnie. Nie będziesz już cierpiała, bo ja będę blisko ciebie. Nie obchodzi mnie on, pierdolę te konsekwencje. Obchodzi mnie to, że przez niego boli cię serce. Dla mnie zawsze będziesz mała, choć jesteś wyższa ode mnie. Nie będziesz już cierpiała, bo ja będę blisko ciebie. Nie obchodzi mnie on, pierdolę te konsekwencje. Obchodzi mnie to, że przez niego boli cię serce.
Gecik jako ten trzeci.
Pokaż mi się no make-up, pokaż mi się na żywo. Nie chcę ciebie na zdjęciach, chcę cię w swoich ramionach, bo jesteś najpiękniejsza. Pokaż mi co najlepsze, pokaż mi co najlepsze.
No to z Naruto.
No to co Vamp, dawaj jakiegoś meczyka w billarda strzelimy.
No dobra, ale o co gramy? Jak mamy grać profesjonalnie, to nie za darmo.
Mam pomysł, wygraną będzie dwa tysiące kolumbijskich pesos, co ty na to?
Pesos.
Diable, namówiłeś mnie, wchodzę w ten zakład.
Zajebiście, że udało nam się ogarnąć to spotkanie.
To prawda, tylko mam pytanie.
Jakie?
Okej, to jest referencja do tego, że pierwsze nasze spotkanie na pierwszym Discordzie było planowane tak mega mocno i finalnie chuj z tego wyszedł. <laughs> Przynajmniej w tym uniwersum doszło do skutku.
Gdzie ten gruby, co go przyjąłeś jako pierwszego na moda?
Kurwa, Nosiak. Chyba Nosiak albo Grzesiusz, kurwa, nie wiem.
Ten, wywaliłem go w pizdu. A nie, on chciał pół serwera wywalić tylko dlatego, bo ktoś napisał, że Genshin capi.
<laughs> Już watch time spamujcie, przestańcie.
Mówiłem, że tak z nim będzie.
Oj tam, oj tam. Ważne, że już go nie ma.
I cyk, zwycięstwo.
Skąd ty takiego farta masz?
To żaden fart, tylko czysty skill.
Dawaj drugą rundkę.
A masz drugie dwa tysiące pesos.
No nie, ale mam na koncie siedemdziesiąt euro gąbek, a to już nie.
Dobra, słuchaj ta wszyscy, chciałem wam tu wszystkim pogratulować.
Pogratulować? Czego?
Że jeszcze was nie wyjebałem z tego serwera.
<laughs> Okej, to w sumie obecni moderatorzy, Lamps, Praktyk, chyba wszyscy. Gratuluję, że jeszcze was nie wypierdoliłem. Dobra robota.
Pod wielkim wrażeniem, że tak się trzymacie. Wasze zdrowie.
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 Kurwa, jak ja nienawidzę tych...
A, i Josh jeszcze, I'm so sorry. Josh, jeszcze Josh, przepraszam. Ale Josh, Josh to jest akurat wyjątek. Josh jest jedynym moderatorem z pierwszego Discorda, który dalej tu się trzyma. Naprawdę. Więc może dlatego nie zapomniałem, po prostu to jest tak dobra firma, Josh, że on jest od pierwszego Discorda. Jedyny, który dalej się utrzymał.
Sądów.
Jakich sądów znowu?
No normalnie sądów. Nie wiem, po co takie coś powstało.
O co ci chodzi, jaki masz problem?
Według mnie powinni je wywalić w pizdu i nie byłoby wtedy żadnych problemów. A tak to dobre chłopaki muszą ciągle patrzeć na świat za krat.
Dobra, teraz to gadasz totalne głupoty, koleś.
Udowodnić ci, że nie masz argumentów.
Dawaj.
Zapraszam cię na stronę narodowcy kropka p l.
<laughs> Tak, to był cały Sasori. Jego argumenty Sasoriego pochodziły ze strony narodowcy kropka p l, naprawdę, kurwa.
Znawcy tematu, którzy wiedzą, co mówią.
Ty to debil jednak jesteś.
Wejdź, a zobaczysz, że mówię z sensem.
Ja pierdolę, ja wiedziałem, że ten Sasori jest idiotą, ale nie wiedziałem, że aż takim.
Wiesz co, ja chyba z tego zażenowania idę zapalić, bo zaraz mnie
Żabie rosy. Pan, Fuzji, szybko się z narzeczoną, włącz świnkę Pepe, bo mi podryw spali. Podryw jak już jest twoja. No ale dobra, okej, czegoś nie robi dla homie. No dobra, przerwa animacja tylko po to, żebyś... Nieważne. Peppa, świnka Peppa, dobra, okej. Tak się robi dla homies ogólnie, guys, pamiętajcie. To krainy rozkoszy. Kurwa, ratujesz mi dupę, stary, ratujesz ten związek. To zabrzmiało mrocznie, ale cieszę się, że uratowałem. Bardzo ładnie, no to gratulacje, fan. Baw się teraz, baw się teraz, fan. Dobrze. A my wracamy do smutnej rzeczywistości. Let's go. <laughs>
coś skręci.
Spoko, ja jeszcze sobie popatrzę, jak się kłócą.
Nie przejmuj się, Fuzionek, Sasori to totalny idiota, ale ty jesteś całkowicie jego przeciwieństwem, jesteś mądrym i silnym facetem, a ja takich lubię.
Czekaj, kto to był? Bo zapomniałem, kto to, kto, kto to był. Bo Blusia to, na, to nie jest. Kto to był? To nie jest Blusia. No Blusia to była tamta druga. Co nie? To jest Blusia? Przecież Blusia wyglądała chyba inaczej. Okej, dobra, no to to jest Blusia. Dobra, okej, okej.
Wybacz Blusia, ale nie jestem tobą w ogóle zainteresowany.
A,
Oj tam tylko tak mówisz, może chciałbyś ze mną się jutro wybrać na jakąś kawkę albo na coś więcej?
Nie bądź nachalna, proszę cię.
No weź, będzie fajnie, podobasz mi się bardzo.
Dobra, pierdolę to, idę do Nirwa też zapalić, bo mnie chyba coś strzeli zaraz.
Hmm.
Spokojnie, jeszcze będziesz mój dziubasku.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Długo się już tak kłócą.
Z jakąś godzinę chyba już.
Chcesz się założyć, komu pierwszemu ta kłótnia się znudzi?
A w sumie czemu nie?
Ło cholera, ale mnie łeb boli, co jest, czemu ja leżę w wannie? Ten papierosek coś chyba mocniejszy był, widzę.
O, Wolf jako jedyny nie śpi, widzę.
E ta średnia z wyglądu, może następna jakaś lepsza będzie. Ohoho, ale tutaj rakieta jest o panie. No nie.
Kurwa, ogólnie. No, no Wolfie to był babiarz, ale Wolfie faktycznie był babiarzem. On nie był taki, że tylko tak gadał, ale Wolfie był babiarzem. Kiedyś moją ulubioną historią jest to, jak wyruchał kelnerkę w pracy. To, to, to jest moja ulubiona historia Wolfiego. Albo jak jeździł Hot Wheelsami po plecach laski, to też było spoko. W czasie seksu oczywiście. Spoko, spoko.
Nieźle, ale ona ma wielkie.
Kurwa mać Wolfie, co ty robisz?
E, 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 to znaczy chciałem powiedzieć, jaką ona ma piękną osobowość.
Jezu, czemu oni wszyscy są tacy odklejeni? Cholera, jakoś trzeba tego Nirwa przekonać do Dragon Balla. Tylko pytanie jak? Kakarot niestety nie zadziałał, więc to odpada. Cholera, jak go tu przekonać? Wiem już, gdzie ja miałem tego kondoma. O, jest jeszcze nie ruszany. To teraz trzeba zrobić jedną rzecz. Hej Vegeta, gdzie jesteś? Chcesz może polecieć w kosmos? Kto to teraz dzwoni? Paulina? Czego ona chce? No halo.
Hej Fuzion, mam sprawę.
Jakaś ważna, bo jestem dosyć zajęty. Zajmuję się teraz bardzo poważnymi rzeczami.
Czyli się opierdalasz, rozumiem. Nieważne, chciałam się tylko zapytać, czy wiesz, gdzie jest Paweł? Coś go długo w domu nie ma, to pomyślałam, że pewnie jest u ciebie.
A o to chodzi. Cóż, Nirwa nie ma u mnie. Niestety nie wiem, gdzie jest.
Dobra, dzięki za info, nara.
W sumie rzeczywiście Nirw coś długo kontaktu nie daje żadnego. Aż sam jestem ciekaw, gdzie on. Może Gecik coś wie.
Dobra, tutaj chyba będę bezpieczny. Jezu, czego chce ten Fuzion teraz, halo?
No halo Patryk, słuchaj, jest może Nirw u ciebie? Paulina się o niego pyta.
Nie, nie ma u mnie Nirwa, słuchaj, teraz dosyć słaby moment sobie wybrałeś na dzwonienie.
Kurna Gecik, ty tam nie gadaj przez telefon, tylko zacznij jakimiś monitorami rzucać.
Długo skurwysyny tam się nie utrzymacie, w końcu wyjdziecie, a wtedy wam nogi z dupy powyrywam. Miał być Windows jedenaście, a nie dość, że to Windows trzy kropka dwa, to jeszcze kurwa po chińsku. Mandaryn jakiś jestem czy co?
Ja ci Gecik mówiłem, zanim sprzedasz Windowsa, to upewnij się, że dobrego do walizki pakujesz.
Oj, no zdarzy się człowiekowi zapomnieć.
Słyszę, że się tam dobrze bawicie, to ja lepiej już wam nie będę przeszkadzał. Narka chłopaki.
Dobra, no to wracając do tematu, oddech informatyka.
No i o to mi chodziło,
Ile dziewczyn z Discorda cię podrywało? Nie mogę powiedzieć, że dużo, ale... Powiem tak, była Akuma i to mi wystarczy.
Patryczku.
Dobra, poddaję się, tylko mnie nie zabijaj.
Przegrałeś, twoja moc wzmocni mojego mistrza. Jesteś za słaby, ty i ci twoi kumple nie umiecie używać pełni swoich mocy. Hehehe, jesteś taki pewny gościu.
No i to tyle? Okej.
Bardzo ładnie. No i spoko, bardzo ładny odcineczek. Tutaj standardowo daję linka na czacie.